Albo będziemy płacili 25 tysięcy euro od osoby, jeżeli ich nie przyjmiemy, albo ich przyjmiemy, a my ich przyjmiemy. I jest wiele rzeczy, które dzisiaj są zakopane, o których się nie mówi, tak, do wyborów prezydenckich. Że tylko będzie wszystko wspaniale. No przecież Trzaskowski się nagle stał, proszę państwa, kandydatem prawie że prawicowym, no. Przecież wszystkie jego postulaty, no to niedługo będzie to kandydat umiarkowany z zabarwieniem prawicowym. No przecież to jest fałsz i obłuda. I dzisiaj o pakcie migracyjnym tak samo się nie mówi, nie? Pakt migracyjny wszedł w życie i będzie realizowany od przyszłego roku. I my 20 tysięcy emigrantów musimy przyjąć, ale jeszcze będzie do tego łączenie rodzin, więc to nie będzie 20 tysięcy, tylko to będzie 20 tysięcy plus jeszcze rodziny tych emigrantów, więc to może być i 60, i 80 tysięcy. Ale to będzie każdego roku, proszę Państwa. Więc sobie wyobraźcie, w przeciągu 5 lat no to będzie pół miliona, milion emigrantów, tych legalnych, z tego paktu migracyjnego. A jeszcze to, co Niemcy na podstawie swoich przepisów, bo to działa tak, że jeżeli oni uznają, że ten emigrant dostał się przez granicę polsko-białoruską na przykład, na teren Unii, ale pojechał do Niemiec, no to oni uznają, że to nie jest ich emigrant, tylko to jest polski emigrant, więc trzeba go w niemiecki samochód i pyk. Proszę Państwa, mnie się w głowie nie mieści, <laughs> że do polskiego państwa, tak jak w Zgorzelcu się dzieje, to są oczywiście jeszcze odosobnione przypadki, ale są, że przyjeżdża niemiecka policja i podsyła nam emigrantów, tak? Wysadza po prostu ich z samochodu i ich zostawia w Polsce. Przecież to jest dla mnie to jest no niepojęte, to świadczy o naszej suwerenności. Dlaczego Niemcy mają kontrolę na granicach, a my No taką, jaką...
Jakiej suwerenności, panie?
Taką mamy. Chorą.
No nie chcę, słuchajcie, no nie chcę powiedzieć tak, tak jak rządzący mówią o prawie, że oni stosują prawo tak, jak je rozumieją, tak? No nie stosują się literalnie do prawa, tylko tak, jak je rozumieją. Ja chcę wierzyć w to, że my jesteśmy zdolni do suwerenności, ale ta suwerenność jest ograniczona dzisiaj. No jest. I ja powiedziałem też, że ja jestem za Unią Europejską. Ja nie będę dzisiaj Państwu mówił, że ja jestem przeciwny Unii Europejskiej, bo my za bardzo nie mamy też wyjścia, tak? Ale ja bym chciał, żeby Polska była ważna w Unii Europejskiej, żeby Polska to było pod przywództwem Polski. Ja miałem